Cześć, w tym filmie pokażę wam, jak puszczać muzykę na stronie. Czyli po prostu mam przycisk Enable Music i normalnie działa sobie muzyka. A więc przejdźmy do kodowania. Stwórzmy więc sobie plik index.html oraz script new. I teraz ważne, musimy mieć też plik music, no znaczy po prostu plik mp3. Ja akurat sobie nazwałem to music. I teraz tak, tworzymy sobie audio, tag audio z ID na przykład background. Jakiś source, na razie pusty. No i możemy sobie dać na przykład loop, czyli żeby się powtarzało w kółko, jak się zakończy muzyka. Dajmy sobie jeszcze jakiś przycisk, button, on click i tu będzie funkcja enable music. Teraz jak sobie to otworzymy, to mamy ten przycisk. W skrypcie zróbmy sobie funkcję play music i source i tu piszemy document get element by ID background src równa się src. I tu w onClicku dajemy również play music, no i po prostu music mp3. I jeszcze przed tym, jak to sprawdzimy, to trzeba dołączyć nasz skrypt tutaj do indeksu. I jeszcze ważna sprawa, musimy tutaj dodać tag autoplay. Dobra, i teraz sprawdźmy. I teraz mamy muzykę. I teraz ważna rzecz jeszcze do tego. Nie możemy uruchomić muzyki, gdy użytkownik w ogóle nie dokona żadnej interakcji na stronie. Czyli nie można zrobić tak, żeby ta muzyka otworzyła się, kiedy ktoś otworzy stronę. Musi być jakieś kliknięcie przycisku, musi być jakakolwiek interakcja, żeby odpalić muzykę. No przynajmniej z tego, co ja tam wyczytywałem i tak dalej, no to nie ma opcji, jakby przeglądarka blokuje takie samo z siebie jakby wywołanie muzyki. Musi być jakaś akcja kliknięcia czy coś. A więc jeżeli macie jakiś problem, błąd z tym kodem, to zapraszam na Discorda, tam mamy specjalny kanał do pomocy w kodach. Jeżeli chcecie sobie wziąć source code, to na Discordzie jest instrukcja, jak sobie wziąć source code, a jeżeli macie do mnie sprawę prywatną, to zapraszam na maila, którego macie w opisie. A więc to tyle i cześć!